Mamy dylemat, bo naszych śladów już nie widać. A to, co wygląda na ścieżkę, ścieżką nie jest. Monika już jedno nurkowanie zaliczyła po kolana. No właśnie, próbujemy, próbujemy. Plum. Co to pluska? Błocko. A, sucha kępa. Ciąg dalszy wycieczki po bagnach biebrzańskich. Na razie jest możliwość ominięcia najgorszych miejsc. Tu zdaje się znowu się zaczynają, że tak powiem, schody. Ale fajnie. A najdowcipniej, że lada chwila może zacząć padać deszcz. I wtedy już naprawdę będzie hardcore do kwadratu. Niemniej polecam wszystkim to miejsce. Kilometr się pokonuje przez około godziny. A przypomnijmy, że jest naprawdę bardzo sucha wiosna. A, o, o, zanurkowałem za bardzo. Aha, film nie oddaje, ale to bagienko jeszcze kapitalnie śmierdzi. Jeżeli to jest naturalne siedlisko łosi, to ja im kurczę współczuję. Bo naprawdę sobie można giry połamać. Dobra. Dalszy ciąg programu później, bo niestety potrzebne są dwie ręce.
Tak?
No.
Wodnik Szuwarek się wynurza. Koniec bagna. Uuu. Co?